Cześć wszystkim, Piotrek z tej strony. A dzisiejszy film jak zawsze na spontanie. Dzisiaj będzie króciutko, gdyż za y, parę minut jest y, mecz y, polskich koszykarzy. O chwilę też za chwileczkę powiemy. Ale nie będę tutaj przedłużał. Zaczynamy film. Jeszcze jeśli nie, nigdy nie oglądałeś mojego kanału i nie subujesz go, to daj tą subskrypcję, łapkę w górę. I co? I nie przedłużamy. O, jeszcze jedna sprawa. Dzisiaj tak zacznę troszeczkę ten film na wesoło, gdyż wiem, że panuje taki trend, że no wiem, że jest sub za sub, tak dalej. Niektórzy, wiem, tacy wielcy twórcy to nawet tam mówią, że jak ileś tam tysięcy subów dostaną czy coś, to jeden sub to tam chyba piętnaście czy dwadzieścia groszy, coś takiego dają na cele charytatywne. Z tych subów yy, mnie dzisiaj jedna osoba subowała, ale poprosiła mnie, żebym za tego suba wystąpił dzisiaj w okularach i ją pozdrowił. Dlatego oczywiście spełniam tą wolę. Dlatego, droga Moniko z Łodzi, specjalnie dla Ciebie dzisiaj zakładam okulary. O, nawet dobrze widzę. Fryzurka chyba też dobra. No i do końca odcinka wystąpię w okularkach. Jeżeli według Was dobrze wyglądam w okularkach, to napiszcie w komentarzu, czy mam zakładać okulary do nagrywania filmów i... No i w zasadzie to wszystko. I dajcie lajka za, ogólnie za film. No ja niestety tutaj nie zamierzam e, płacić za suby i tak dalej, choć ostatnio dostałem e, propozycję na priv e, za trzydzieści złotych chyba sto ileś tysięcy kupić obserwujących, ale no niestety póki co jeszcze nie zarabiam na YouTube i tak dalej, to no podziękuję. Wolę jakoś, tak powiem w cudzysłowie, ciężką pracą na to wszystko zapracować i tak dalej. Dobra, sorry, że się troszeczkę tutaj rozgadałem, przepraszam, ale nie przedłużam, zaczynamy. Wczoraj był ładny mecz Lecha Poznań z Austrią Wiedeń w lidze Euro, Konferencji Europy i powiem Wam, że meczek naprawdę był beauty w wykonaniu Lechii Poznań. Lech w tym meczu wygrał cztery jeden, do przerwy tutaj było jeden jeden.
I ładną naprawdę tutaj brameczką taką z akcji sam na sam wynik otworzył kapitan Lechitów, a mianowicie, żeby dobrze mi wymówić tego, Ishak. Dostał ładne podanie, sytuacja sam na sam z bramkarzem i naprawdę ładna bramka tutaj tak koło bramkarza, wynik jeden zero. No niestety tutaj radość nie, nie, nie trwała długo, gdyż już po niecałych dwóch minutach yy, wyrównał yy, Matias Braunuder. Tak, tak, młody tutaj zawodnik. Yy, no tam strzelił bramkę, tam obrońcy chcieli ją wybić, ale jeszcze z dobitki potem yy, takim, no nie mówię, że to był taki mocny strzał, ale no taki strzał, który no troszeczkę zmylił tutaj, yy, może nie tyle zmylił, co zaskoczył tutaj yy, bramkarza Lecha Poznań, yy, Filipa Bednarka, no i mieliśmy wynik jeden jeden. Jeszcze w dodatku w, w pierwszej połowie mieliśmy, po paru minutach też mieliśmy rzut karny. I tutaj bramkarz Lecha Poznań Filip Bednarek ładnie się popisał i wybronił ten rzut karny. W sensie się rzucił w odpowiedni bok. No i wynik do przerwy jeden jeden. Naprawdę meczyk był ładny. Druga połowa to w zasadzie już była taka w wykonaniu Lechii. Nawet można powiedzieć, że jakby lepiej Lech, Lech zagrał, to by no, nawet było sześć jeden. Drugą ładną bramkę dla Lechii zdobył po ładnym podaniu Jela Prera. Z woleja tutaj strzelił y, Michał Skóraś. Bardzo ładna brameczka. Naprawdę jeszcze tam czym y, zachwycić i no wychodzi tutaj y, Lech na dwa jeden. Dwie bramki potem jeszcze zdobył Christopher Felde. Pierwszą bramkę to ładnie zakręcił tutaj y, obrońcą, y, a druga bramka taka no chyba nawet z nogi już no. I co? I tyle. Ale naprawdę dało się fajny meczyk. Tutaj Lech nie ma się co y, y, wstydzić. No szkoda, że ten y, pierwszy mecz tutaj z Villarrealem y, przegrał na wyjeździe cztery trzy, ale no nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Y, w tym meczu pokazali, że mogą grać jak równy z równym i y, no życzę tutaj, żeby y, Lech Poznań wyszedł z tej grupy tutaj i No i żeby im się jakoś tym yy, lidze konferencji, no w tym, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. Hmm, czekajcie. Zaraz zobaczę, bo teraz te nazwy. A, tak, dobrze, w lidze konferencji. Żeby im tutaj dobrze się wiodło i samych sukcesów. Z drugich takich lepszych wiadomości to jest to, że e, reprezentacja e, Polski nieoczekiwanie wygrała w ćwierćfinale Eurobasket dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu siedmiu. Pokonali wyżej notowanych Słoweńców dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu siedmiu. Jak tutaj nie interesuję się ko- koszykówką, tak tutaj gdzieś troszeczkę sobie obejrzałem te skróty meczu i naprawdę było na co popatrzeć. Tutaj na pewno na, na największą tutaj yy, zasługę, takim bohaterem tego meczu był Mateusz Ponitka, który jest yy, kapitanem reprezentacji Polski w koszykówce. I naprawdę to, co on robił na, na boisku, to jest prawdziwy majstersztyk. dwadzieścia sześć punktów, szesnaście zbiórek i dziesięć asyst. To jest no, dorobek, że tak powiem, punktowy takiej całości, jaki w tym meczu zdobył i naprawdę tutaj dla Mateusza Ponitka wielkie ukłony i no zobaczymy, jak się pokaże w dzisiejszym meczu. Nie wiem dokładnie, z kim dzisiaj grają, bo... A, przepraszam. Teraz mi się przypomniało. Dzisiaj grają też z dobrze notowanymi Francuzami o finał. Nie wiem, czy w Eurosmarket League też jest mecz o trzecie miejsce, jak to na jakiej to zasadzie wygląda, ponieważ mówię, no całkowicie się nie interesuję y, koszykówką, y, ale mam nadzieję, że Polacy też w tym y, meczu sprawią niespodziankę i pokonają y, Francję. Mam nadzieję, że y, koszykarze wezmą y, przykład z naszych y, polskich siatkarzy i też tam powalczą, tak że tak powiem, o tą strefę medalową. I tam zdobędą chociaż to drugie miejsce na Mistrzostwach Europy w koszykówce. No dobra, no to, to w zasadzie chwilę, no dzisiaj tak nie będę wam przynudzał tak za bardzo, no to wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Sorry, że tak trochę bez ładu i składu, ale no chciałem na początku, żeby było trochę śmiesznie.
Czy no może śmiesznie, no. To wszystko, co miałem dzisiaj do powiedzenia. Oczywiście, jeżeli film wam się spodobał, to wbijajcie tego lajka, subskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie i dajcie znać w komentarzu, czy lepiej mi jest w okularach, czy bez. W okularach, czy bez. Aha, i czy fryzurka jest jako taka. Dobra, dobra. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!